Siemanko. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, w co ja inwestuję. Tu przykładowo jest moja inwestycja, którą robię w Hot Wheelsy. Wiem, że część z moich widzów robi to samo, bo nawet słyszałem. Pozdrowienia dla pana Artura Fleminga i dla pana Artura Skaniowa. No to zacznijmy, bo wiem, że niektórym się przyda taki odcinek. To jest Hot Wheels Main, czyli zwykły, którego da się kupić w każdym sklepie, gdzie są Hot Wheelsy. Tam za siedem złotych, ale przykładowo to jest Hot Wheels, no, z końca roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, tu piszę. I to jest case mm, H. Tu piszę, że to jest case H. Chyba to znaczy, że to jest case H. Raczej tak. Bo ogólnie to są case'y. No a to jest ostatni case roku. No i ostatnio miałem propozycję tego Hot Wheelsa, że pewna osoba już mi za niego proponowała dwadzieścia złotych, a można go było kupić za siedem, przykładowo go mam z miesiąc. Ogólnie jest to ładnie wykonane Hot Wheels, dlatego ma też taką cenę. Ten lakier ma bardzo ła-, piękny i tu ma takie te elementy. Przejdziemy dalej. Tu i to jest motoryzacja japońska, w którą opłaca się inwestować. Tu jest motoryzacja niemiecka, B M W, piękne, M trzy, też z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. I jest jako mainline, ale ten ma gorsze wykonanie. Tu nawet nie ma lamp pomalowanych. Tu tylko ma na boku. Tył też ma słabo. Ogólnie jego wykonanie jest dosyć średnie. Ludzie kupują pod customy, ale w B M W też się opłaca inwestować, bo bardzo fajne ceny osiągają na rynku. Tu jest Fiacik, taki oto. I przykładowo ten nie jest S T H. Bo są takie Fiaty, ten Fiat akurat trafiał się w wersji S T H. Czym jest wersja S T H? Jest to lepsza wersja Hot Wheelsa, którego również da się dostać w sklepie, ale jest to rzadsze niż na jeden karton, a w kartonie jest bodajże trzydzieści sześć sztuk chyba. I nie w każdym tra-, kartonie się trafia. Ten niestety nie jest S T H. Nie pokażę wam, jak wygląda S T H, bo jeszcze mi się nie udało trafić żadnego. I S T H ma gumowe kółka, ten ma plastikowe. I ma inny lakier, ale to jest bardzo podobne. Ciężko rozróżnić. Oczywiście opłaca się inwestować w takie oto auta, w Lambo. I to są wszystko mainliny, które da się dostać w sklepie. I one są mm, najtańsze chyba są w Tedim za sześć złotych, albo już za siedem podrożały. Zresztą w Smyku, ogólnie w Smyku to się średnio opłaca, chyba że się znajdzie z innego case'a, z innego roku. Bo tu zawsze, o, jest napisany rok. I ten jest z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
O, tu mam przykładowo amerykańską motoryzację. Też. Dodge'a, takiego o, to fajnego. Też się opłaca w amerykańską. I na przykład ten Dodge już jest starszy, bo już jest z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli on już rośnie sobie fajnie na wartości, bo już go trochę mam. Ale też ceny Hot Wheelsów zależą od stanu kartonu. No tu stan nie jest idealny, o, sami widzicie. Tu jest lekko pogięty. No ale może być, bo większość kolekcjonerów nie otwiera Hot Wheelsów, bo albo niektórzy robią customy. Ja nie robię, bo nie umiem takich rzeczy. Nie kręci mnie to. Ja wolę zbierać takie oto zapakowane. Albo na przykład to też jest mainline i to jest z serii Dodge e, Ice Chargers z filmu Szybcy i Wściekli, więc też jako main bardzo fajne autko. Ogólnie wszystkie, które mają dopiskę, że są z e, Szybkich i Wściekłych, to polecam brać. I on również jest z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Tu mam Nissana, takiego to mini wersję. I on jest z pakietem Liberty Walk. No i pakiet Liberty Walk też się opłaca brać, no bo to jest najpopularniejsze na całym świecie. Ludzie też to lubią. Taki oto piękny Nissan. No to jest taki o skrócony. Przejdziemy dalej. Bo to są europejskie Hot Wheelsy. Te wszystkie mainy są europejskie. Teraz przejdziemy, to jest main amerykański. Ogólnie, tak wygląda tył. Na nich nie wiem dokładnie, gdzie się sprawdza, z którego są roku, ale jest to main z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. O, właśnie znalazłem to. Tutaj piszę. Jest to B M W M osiem Roadster Cabrio. I czym one się różnią? Różnią się tym, że one są na długiej karcie. Ona jest, ta karta jest taka, a w porównaniu europejska karta jest taka. No mi ogólnie bardziej się podobają te amerykańskie karty. Ale w moim mieście, przykładowo w jednym sklepie da, zabawkowym, da się tylko znaleźć to. Ale niestety sklep się zamyka. Hot Wheelsów nie ma już dostaw tam od kilku miesięcy. No i jest słabo. Ale przykładowo teraz ja to kupiłem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym tam w tamtym sklepie za siedemnaście złotych, a ostatnio na eBayu widziałem, że ten sam Hot Wheels teraz jest wart osiemdziesiąt złotych. No więc cena takiego fajnie rośnie. Przejdziemy dalej. Tu mam, to jest Hot Wheels Cosmos, tak zwany, wymyślony. No tutaj na, dla tych ludzi niewidomych, na dzień ich, na Narodowy Dzień e, Federacji Blinda.
I ten Hot Wheels, chodzi w nim o to, kupiłem go tylko dlatego na grupce, że jest errorem. Jest obrócony w pudełku i go się nawet nie da przesunąć. Nie lata, nie da się nic z tym zrobić. Jedny jest jakby, to, to jest jego dół, a to jest z przodu. W fabryce takim wyszło. Ogólnie na grupkach da się znaleźć dużo takich rzeczy. Ja to kupiłem sobie po prostu, bo mi się spodobało, że jest taki do góry nogami. Inaczej to wygląda. Przykładowo, to jest Hot Wheels starszy z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. Pierwsza edycja Hot Wheelsów. Taki oto stary Ford. Ale to nie jest tak, że każdy Hot Wheels rośnie na cenie. Przykładowo, ja go kupiłem rok temu. No, za trzydzieści parę złotych. No, ale stan jego też widać jaki jest. Tu jest poniszczone lekko. Te rogi ma takie białe. Nie jest to idealny stan. No, ale ładnie wygląda. Ogólnie. Lepsze jest wykonanie niż tych teraźniejszych. Tu możemy nawet pokazać, mogę, o, tu mu tak ładnie dół wygląda. A przykładowo pokażę dół tej, tej B M-ki, co była we wcześniejszym momencie odcinka. No to ta wygląda już tak. No trochę gorzej. Mniej ma tego wszystkiego. I w tym Hot Wheelsie jest otwierana maska. Nawet tu widać ślad, że da się to, jest linia i da się to otworzyć. No ja niestety nie otworzyłem, bo jest zamknięty. Przejdziemy dalej. Co to jest Treasure Hunt? Wiem, że niektórzy, nie, pan właśnie, pan Artur się mnie pytał. O nie. To opiszę. Treasure Hunt jest to Hot Wheels, który się trafia zazwyczaj jeden na pudełko. I tak, on ma tutaj taką oto kropeczkę. Widać, widać, srebrną. A S T H ma złotą tą kropeczkę. I no takie rzadsze to jest jakby i lepsze. Albo na przykład tu lepiej widać. O, tu mam takiego Forda, który też jest w wersji S T H. I na nim S T H, ten jest biały, to może będzie tu widać w kamerze. Powinien być gdzieś na aucie. O, jest. Taki mały znaczek S T H. Jakości nie bierze. Tutaj na tym kwiacie, nie widać tego dobrze w kamerze, ale jest taki mały znaczek, że to jest S T H. Oni to tak zaznaczają na modelu, ale trzeba się znać i przypatrzyć. Przykładowo, o, tu jest Kosmos, Hot Wheels Kosmos, wózeczek jakiś i on też jest w wersji Treasure Hunt. O, tu bardzo dobrze widać. Na końcu napisu jest taki płomień. No i pod spodem oczywiście też jest taki oto ten płomień w kolorze srebrnym.
I ja zazwyczaj, jak widzę Treasure Hunta, to zawsze biorę, ale wiem, że niektórzy nie biorą takich, bo nie zbierają kosmosów. Teraz tak, przejdźmy do półpremek. Są to Hot Wheelsy na długich kartach, które mają lepsze wykonanie, bo przykładowo mają pomalowany przód i bok. Ten akurat tyłu nie ma. A przykładowo mainy mają na przykład pomalowany bok. I jak ma pomalowany bok, to ma, no ten ma akurat przód, bo to jest Supra. Trochę zły przykład dałem, to on też jest dobrze zrobiony. Ale o, taki. Ten ma na przykład, nie, nie ma zrobionego przodu, bo nie ma świateł, ma zrobiony bok i nie ma zrobionego tyłu. I tak jest z większości mainline'ów. Tak jak ten. Boku nie ma, tylko ma napis Liberty Walk, ma przód, nie ma tyłu. A półpremka ma przód, ma bok. I z tyłu ma zrobiony wydech. No i on niestety nie ma lusterek, bo to jest z nowszego roku. Więc z dwa tysiące dwudziestego czwartego, bo w dwa tysiące dwudziestym czwartym zmieniło się, że w półpremkach ten napis stał się srebrnym. A przykładowo tu mam starszego. Ten jest z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. To na nim napis jest jeszcze w kolorach Hot Wheels, tak jak na mainach. Tylko że ma długą kartkę i one każde są seriowane. Ten jest na przykład drugi z dziesięciu, ten był pi-, piąty z pięciu. I lepsze ma wykonanie. Tu ma lampy, ładnie zrobione, tu ma tył. No na nim fajnie widać, że jest, ta-, jest cały normalnie już taki fajnie zrobiony. A teraz przejdziemy do jednych z lepszych Hot Wheelsów, czyli do Hot Wheels Premium. To ich karta jeszcze jest w ogóle duża w porównaniu na przykład do maina, która jest taka, to tyle się mieści, która do porównania do półpremek jest taka, no i one są po prostu szersze. I tak, Hot Wheels Premium jest trochę droższy, ale stan wykonania jest lepszy. Koła są gumowe, to jest akurat Volkswagen Golf. Lakier jest lepszy, nawet widać. Nie jest to Spectra Flame, ale i tak to jest ten lepszy. Przód ma znaczek, ma lampy i najważniejsze co ma, lusterka. Bo nie każdy Hot Wheels zwykły ma lusterka. I ma tył zrobione. No ogólnie Hot Wheels Premium to jest idealny Hot Wheels, który bardzo fajnie się prezentuje. Koła są gumowe, powinno być widać, z... i jest metalowy, tu piszę. Metalowy ma dół, bo na przykład mainy nowsze mają plastikowe.
Więc są lżejsze. No i kółka tu są Real Riders. Jest to z dwa tysiące dwudziestego czwartego cent europejski. I takie pięć autek. Ale co to jest Chase? W, ke- w case'ach premium, czyli takie jak ten, trafia się Chase. Czyli pisze zero na pięć i da się go trafić. I na przykład w tym secie Chase, tu go nie ma narysowanego, była taka alfa, jak jest na pierwszym zdjęciu, ale ona była czarna. Bo zazwyczaj Hot Wheels Chase jest czarny. Teraz się to zmieniło, bo wyszła Mazda, która jest fioletowa. I przykładowo Hot Wheels Chase jest warty dwieście złotych, a taki przy zakupie i przy cenach rynkowych jest warty od czterdziestu do pięćdziesięciu, w zależności od modelu i od roku. Tu mam przykładowo premium starsze B M W M pięć. Premium to ja kupuję auta, które mi się muszą bardzo podobać. Nie każde premium, premium mam mało akurat. No i tu jest starsze logo, tylko jest napis premium. W porównaniu do tego tu jest takie złote. Mi ogólnie się bardziej podoba te złote, bo tak podkreśla, że to jest takie lepszy. No ale też Real Riders, koła metalowe. No i widać tu pięknie wykończenie. Ten jest nawet lepiej zrobiony. Ma wszystko, czego potrzeba Hot Wheelsowi. Rejestrację, co to jest za auto. Yy, nawet ma napis M pięć, B M W, światła, koła gumowe. Ładnie widać. I tutaj przód. <coughs> Bardzo piękny Hot Wheels w porównaniu do zwykłych. No i <coughs> o, przepraszam. No i z starych serii były jeszcze takie Porsche, Mercedes, Volvo i Ford Sierra. No i jeszcze był Chase, który miał numerek zero. Ten ma jedynkę, no a zero, no i to był ten rzadki. Chyb-, to już chyba wszystko, co chciałem pokazać o Hot Wheelsach w tym odcinku. Jeżeli ktoś się tym zainteresował tematem, chciałby się więcej dowiedzieć, zapraszam pisać w komentarzu, postaram się odpowiedzieć na pytania, albo ten, jeżeli ja się nie postaram, to dam po, pod, pod, yy, napiszę na jakie kanały, bo są na przykład yy, Krajen, kanał, który bardzo dobrze zna się na Hot Wheelsach, mocno opisuje. Ja się coś tam znam, coś tam pooglądałem, zbieram Hot Wheelsy przez trzy lata, przykładowo.
Więc też jestem trochę obeznany w temacie. A nawet mam Hot Wheelsa jeszcze ze swojego dzieciństwa, ale to już mało się uchowało, bo resztę oddałem. Taki oto Hot Wheels z Toy Story. Jest on lekko zdezelowany już, opoobijany, no ale jak to za dzieciaka, się bawiło. Ale ogólnie no fajny. Ale przykładowo, ostatnio sprawdzałem jego cenę, to w takim stanie jest warty dwadzieścia złotych, a trochę czasu minęło. Więc to nie jest tak, że każdy Hot Wheels rośnie na cenie. Ja nie mówię, że opłaca się inwestować w Hot Wheelsy. Ja tylko mówię, jak ja robię. Dziękuję za oglądanie. Bo jeszcze wrzucę na koniec chyba zdjęcie mojej kolekcji obecnej. Ile tego mam? Część z niej, bo niektóra część już jest w kartonach pochowana, bo już mi się nawet nie mieszczą. I mogę podesłać zdjęcie. Może komuś się spodoba taki pomysł właśnie na półkę, bo fajnie można trzymać Hot Wheelsy i sobie, i sobie patrzeć na nie. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam, do następnego.